No cześć, strzelczyki, kochani. Um, robimy wasze czytanko na maj. Miłość, praca, co jest najlepszego do osiągnięcia i wy z każdym znakiem. No. Takie buty robimy, kochani, takie buty. Zaraz się tu dowiemy, zaraz się tu dowiemy. Dobra. Ym, najpierw miłość, tak, najpierw miłość. Ym, ludzie, którzy mają ludzia, a potem singlaczki, dobra? Najpierw ludzie, którzy mają ludzia. Hmm. O Jezu, dobra, nie, ja nie biorę. Kilka kart spadło, w ogóle ich nie biorę. Singlaczki. Singlaczki. Co wyście to zdecydowali? Co to w ogóle jest? Miśki, co to kurde jest? Singlaczku! Weź się przestańcie. Co to ma być? Przestańcie być opcją dla człowieka, który ma inną opcję. Singlaczki. Przestać. Kurde. Mamy karty jakiegoś poważnego związku, kartę poważnego związku pod, pod spodem. Więc albo singlaczki myślą o kimś, kto ma poważny związek, albo to chodzi o wasz jakiś poważny związek. Ale słuchajcie, tu jest jakiś problem. W poważnych związkach, ja najpierw zacznę od poważnych związków. Jeżeli chodzi o poważne związki, czy w ogóle o związki, o relacje, dobra? Jest pokazane, że ktoś albo miłość w tym związku usycha, ale tak naprawdę usycha. Jest pokazane, że być może ktoś się czuje niekochany lub opuszczony. Ale jest również możliwe, że ktoś, kto był źle traktowany przez kogoś, i zakładam, że to może być kobieta, która tak się czuje, co tu jest pokazane. On ją gdzieś zawiódł, gdzieś, źle ją potraktował, czy coś takiego i ona po- pokazuje, że go odrzuca. Albo ona się czuje odrzucona. Dobra, może tak być. Jak się chłopaki czują odrzucone, to też tak może być. Ale kochani, jest pokazane, że ktoś się chyba zastanawia, czy ja jeszcze kocham, albo się zastanawia, czy ta osoba mnie jeszcze kocha. I czy ja na pewno mam tutaj to, na co zasługuję. I słuchajcie, rada jest taka, miej to, na co zasługujesz.
No niestety, jeżeli gdzieś jest strzelczyk, który się bardzo poważnie zastanawia nad tym, czy ten związek, czy ta relacja, może to nie jest poważny związek, może to jest taka relacja, takie wiecie, przyłazi, odchodzi, coś tam. Czy to rzeczywiście daje wam poczucie bycia kochanym i poczucie bezpieczeństwa emocjonalnego? To są tylko emocje pokazane, tu nic innego nie ma, tu tylko emocje są pokazane, uczucia w sensie. Uczucia i emocje. Więc jeżeli ktoś jest w takiej relacji i się zaczyna zastanawiać, czy mi to na pewno daje, czy ta osoba mi daje miłość, albo czy ja jeszcze kocham, bo to może być w obie strony. To jest pokazane, skup się na sobie i na miłości i szacunku do samego siebie. Jeżeli ta osoba cię odrzuca, nie żebraj o tą miłość. Miej szacunek do samego siebie. Kochani, no ja nie wiem, czy macie coś nowego na boku i się zastanawiacie, że gdzieś ktoś was bardziej pokocha, ale jeżeli ktoś się zastanawia nad porzuceniem jakiegoś związku, bo gdzieś indziej może jest większa miłość, jest też taka możliwość, że to jest prawda, bo jest pokazane, że coś nowego ci jest potrzebne. Przede wszystkim miłość i szacunek do samego siebie. Jeżeli czujesz, że on, ona nie kocha cię, albo cię tam jakoś niezbyt dobrze traktuje, ta miłość usycha, nie czujesz się bezpiecznie w tym związku, to zobacz, na co ty tak naprawdę zasługujesz. Zasługujesz na miłość i szacunek. Czy ta osoba ci to na pewno daje? Ten dziwny król pod spodem to może być czyjś mąż lub partner, albo partnerka, ale osoba, która jest w związku z dla papieru, dla dzieci, dla, nie wiem, kredytu, z przyzwyczajenia, dla wygody, z poczucia obowiązku, chociażby finansowego, ale emocjonalnie i uczuciowo kuleje ten związek, kuleje, kuleje. Co to kurde jest? Nie wiem. Jeżeli nie chcecie się rozstawać, bo może nie chcecie, idziemy i rozmawiamy z człowiekiem. Idziemy i pytamy, słuchaj, czy ty mnie jeszcze kochasz? Albo mm, zapytajcie się siebie, czy wy jeszcze ich kochacie. Nie żebrajcie o tą miłość i też nie róbcie tak, żeby oni musieli o to żebrać. Niech to idzie w, dwo- w dwie strony, niech to płynie, wiecie, no w obie strony niech to idzie. Tu jest jakieś rozczarowanie. Ale jest jeszcze jeden przekaz, ja to muszę powiedzieć. <clears throat> Ktoś może mieć małżeństwo lub stały, poważny związek z jedną osobą, a to, co tu jest pokazane, dotyczy innej osoby. Czyli typowy nasz taki obrazek pod tytułem mam męża lub żonę i bratnią duszę, z którą nie mogę być, tęsknię, kocham, och, och.
Kochani, no szacunek i miłość do samego siebie, zasługiwanie na miłość, skupić się na sobie w tym momencie. Nawet nie na tym, kogo zostawiać, na kogo czekać, z kim być, z kim nie być. Czekajcie, bo mi się obrusik zawinął. Ehm, tylko na sobie i na miłości i szacunku do samego siebie. Jeżeli ktoś myśli, że coś nowego przyniesie mu szczęście, możecie to rozważać. Jeżeli wasz obecny związek no, nie daje tej miłości, to wtedy tak. Ale tu jest silna energia nawet osoby, która jest już w jakimś związku, ale tęskni i kocha jakąś inną bratnią duszę. To jest jakby, jakby druga, no, drugi przekaz, trochę inny niż ten, co powiedziałam najpierw. Singlaczki pokazują, że został podjęty, została podjęta jakaś decyzja. Albo wyście zdecydowali, albo ktoś zdecydował i was co, nie wybrał? Nie wybrał was? Czekaliście, że was wybierze? Co to jest? Ktoś zdecydował, ktoś poszedł jakąś drogą. Tak to wygląda. Niektóre singlaczki, to nawet nie chodzi, że decyzja, tylko że brak wyboru, że chcielibyście mieć więcej opcji. W ogóle jakieś opcje byście chcieli mieć. A tak patrzycie na te opcje i tak, ee, to w sumie jedna opcja i to taka nie za bardzo. No to tro-, tak to trochę wygląda. I macie pokaza- pokazane, że się przejmujecie czymś. Macie pokazane, że się czymś martwicie, albo czyjąś decyzją, albo brakiem opcji. Tak jakby wam się wydawało, że, coś, że czegoś nie ma, że nie wiadomo, gdzie my idziemy tutaj. I pokazuje ta karta, że martwicie się tym. Wiecie co? Ja nie wiem. Jest pokazane, żeby nie pokazywać czegoś po sobie. To może chodzić o jakąś osobę właśnie, która was nie wybrała. Nie pokazujcie im, że was to zraniło. Jest też pokazane, żeby zostać w ukryciu. Zostań w ukryciu. Kochani, no jeżeli to jest jakaś osoba, która tak niby z wami nie jest, ale was zaczepia, pisze coś tam, coś tam, zostań w ukryciu, no to znaczy, no to nie gadaj z nim czy z nią, no to na takiej zasadzie. Ale jeżeli są jakiekolwiek dziwne sytuacje w waszym życiu singlowym w tym miesiącu, to karta Księżyca również mówi nam o korzystaniu z własnej co? A no właśnie, intuicji. Posłuchajcie własnej intuicji, ona wam dobrze podpowie. Tak. Tak, misiaczki. A wy nie pokazujcie po sobie, nie pokazujcie jakiegoś zranienia. Nie, mus-, nie muszą wiedzieć, że was zranili. To nie jest nikomu potrzebne. To jest, to jest w ogóle niepotrzebne. Po cholerę to. Sami sobie z kimś pogadajcie o tym, co czujecie, a tej osobie jakiejś tam, co was nie wybrała, pff, no oni nie muszą wiedzieć tego. Strzelczyku, praca. <laughs> No dobra, no nie ma siły. Jest gdzieś jeszcze... Jezu.
No i co ja mam powiedzieć o tym? No przecież nie mogę powiedzieć takiego zdania, bo na wszystkie szczelczyki, które słuchają, to ja nawet nie wiem, czy jest chociaż jeden szczelczyk, który ma tą sytuację. No bo to jest praca, to, to jest seks za pieniądze, no to dosłownie, dosłownie seks za pieniądze albo za jakąś ofertę. Słuchajcie, ja broń Boże nie mówię, że wy coś takiego robicie, ale po pierwsze, to nie musi być seks, tylko może być układ. Owszem, może być romans, dosłownie romans, seksy robią ludzie na terenie pracy. Wy możecie w ogóle nawet o tym nie wiedzieć, ale się zastanawiacie, dlaczego ta osoba jest, um, dostaje awans, a ja nie, albo podwyżka, a ja nie. No to już wiecie dlaczego. No. Ale jeżeli to nie są romanse i seksy, to to są układy. Układy. No? I za to coś ktoś dostaje. No. Kochani, ale dobra, no to jeżeli nie macie aż takich dziwnych rzeczy w pracy, jest pokazane, że będzie podejmowana jakaś decyzja i będą jakieś, ja nie wiem, może was ktoś chce przekupić, może to jest takie coś. Ktoś ma podjąć decyzję, coś obiecać, wejść w jakiś układ i dostać coś za to, podwyżkę, awans, inną posadę, ale wejście w jakiś układ lub w jakąś umowę, umowa, ale wygląda na to, że opłacalne. Wygląda, że się to opłaca. No słuchajcie, miśki, no rany boskie, jak jakaś osoba gdzieś tam sypia z szefową, czy z szefem, czy z kimś tam, no to też się może opłacić, bo dostanie awans, albo no, no opłacić się może, no co ja powiem, no jejku. Ale, ym, ale nie, dobra, już tam abstrahując od takich dziwadeł. Jest pokazany jakiś układ lub umowa i być może podejmowanie decyzji i jest pokazana jakaś oferta, być może podwyżka, dodatkowe pieniądze czy coś takiego. I podejmowanie jakiejś decyzji. Ogólnie to są dobre karty, tylko pierwsze, co mi przyszło do głowy, no to było takie troszkę, no pewnie dla nikogo, no jeju. Poświęcić, <laughs> Jezu, o Boże, poświęć coś, żeby dostać coś innego. Czasem się trzeba poświęcić. Szczelczyki, sorry, sorry miśki, że, wa-, że wy macie taki przekaz, bo najpierw wam mówię, że trzeba się seksić, żeby dostać awans, a potem wam mówię, czasem się trzeba poświęcić. Kochani, to jest humorystycznie. Wy wiecie, że ja nie mówię tego na poważnie. Ja mam nadzieję, że wy to wiecie. Um, to, tak jak powiedziałam, decyzje, układy, umowy. Na tym poprzestańmy, już nie wchodźmy w romanse jakieś. Jakieś oferty, jakieś pieniądze, jakieś podwyżki. Coś, co się opłaca. Inwestowanie i się nam zwróci, opłaca się. I karta y, rada, czasem trzeba coś poświęcić, żeby mieć coś innego. Jest też pokazane, Że jeżeli nie jest jakoś idealnie, to żeby się nie przejmować. Że na razie trzeba coś tak jakby przeczekać, nawet nie, że przecierpieć, bo to nie jest żadne cierpienie. Po prostu przeczekać i ja, dobra, to tego nie muszę mieć, a to, no to tam może tam kiedy indziej, dobra, to to poświęcę, ale tu coś będę mieć. To jest trochę na takiej zasadzie. No. Co jest najlepszego do osiągnięcia? Miśki! Ale na was można liczyć, kochani, że humorystycznie te wasze czytania zawsze są pokazane. No Strzelczyk jest optymista, co nie? No właśnie. O! Mm. Co jest najlepszego do osiągnięcia? Mm. Nie jechać za granicę? A czemu nie jechać za granicę? Nie walczyć o coś za granicą albo nie walczyć o coś związanego z internetem. Nie walczyć za wszelką cenę. Nie, brak walki, odpuszczenie, zakończenie rywalizacji, zakończenie konfliktu, zakończenie kłótni. Nie wiem gdzie i to może być w związku. To może być w związku. To może również oznaczać dla jakiegoś związku, że wychodzicie z kłótni i nie będziecie się rozstawać. Nie ma zakończenia związku, nie kończymy tego, wychodzimy z kłótni. Oczywiście, że tak. Karta trójki monet mówi nam o naprawianiu takiego związku, o pójściu do przodu, o nauczeniu się na błędach, o jakimś rozwoju. No to jeżeli chodzi o związki, które byłyby naprawiane, no to bardzo dobre karty. Ale również rozwój zawodowy, nauka, studia, szkoła, nie wiem, dyplomy, nie dyplomy, jakieś kursy, albo własna firma, otwieramy własną firmę. I zaprzestanie jakiejś niezdrowej rywalizacji, zaprzestanie kłótni, wychodzenie z konfliktów, ale coś, niekończenie czegoś, albo y, trzeba, trzeba będzie się cholera zastanowić, czy na pewno gdzieś y, w maju coś za granicą robić, ale co? Nie wiem. Albo przez internet. Czy na pewno w maju? Bo jest pokazane, że może się wstrzymać, nie, żeby, okej, dobra, inaczej powiem. Żeby to nie było za wszelką cenę. Jeżeli to jest łatwe i łatwo coś przychodzi za granicą albo coś związanego z... A, dobra. Strzelczyk myśli o wyjeździe za granicę, żeby zarabiać, a okaże się, że dostanie albo awans, albo rozwinie własną firmę na terenie Polski i nie będzie musiał za wszelką cenę już wyjeżdżać za granicę. O, tyle. Tyle. Do, pewnie do nikogo, ale no to miśki, no, no co wam powiem, no. Co wam powiem? Kochani, dobra. Wy z każdym znakiem zodiaku.
Dobra, jakaś karta dzieci się odwróciła i brak powrotu. Nie wiem, czy to ma coś wspólnego z baranem. Ale jeżeli macie baranka, brak oferty albo ym, iluzoryczna oferta, ktoś, kto manipuluje waszymi emocjami, a nie ma za bardzo nic do zaoferowania. Albo w ogóle nie przychodzi i nie oferuje, albo przychodzi i manipuluje waszymi uczuciami. To nie jest dobra oferta, to jest trefna oferta. No, no niestety. Rozczarowanie może być tutaj. Z byczulisiem wychodzenie z czegoś toksycznego. Kochani, to może różne rzeczy znaczyć. Jeżeli były nałogi, były obsesje, były jakieś dziwne, toksyczne rzeczy w związku, nie będzie wyjścia z tego. Jeżeli związek z bykiem był toksyczny, wyjście z tego związku. Jeżeli mieliście obawy, lęki, obsesje, przeróżne dziwne rzeczy, zakończenie tego. Jeżeli ktoś był kuszony zewnętrznie, nie będzie już kuszony zewnętrznie. A jeżeli was byk kusił zewnętrznie, bo macie coś innego, no to też już przestanie. No, no to jest wychodzenie z toksyczności. Z bliźniętami. Dzieci, pojednania, powroty, przeszłość, nostalgia, miłe wspomnienia, miłość, uczucia, same dobre rzeczy, przyjaźń, głębokie uczucia, przyjaźń, ale też dzieci. Nie wiem, co to wam mówi, no ale. Jeżeli macie raczulisia, nie idziecie w tym samym kierunku, albo się po prostu nie rozwija wasz związek, w ogóle nie podążacie tak jakby do przodu, nie robicie kroku. Jeżeli byłyby jakieś tutaj obiecywane podróże, wyjazdy, może nie dojść do tego, tej podróży lub tego wyjazdu. Jeżeli macie lwiaczka, o Jezu, to może być kłótnia. Dobra, tu się możecie pożreć. Słuchajcie, nie podoba mi się ta karta. Kłótnia, przemoc, nienawiść, darcie się na siebie. Nie daj Boże jakaś przemoc seksualna. Mam nadzieję, że nie. W sensie, że ktoś kogoś przymusi do czegoś. Mam nadzieję, że nie. Bardziej bym może powiedziała, że nieudany seks, taki totalnie beznadziejny. Co jest dziwne, bo lew i strzelec, nie wiem dlaczego tak miałoby wychodzić, ale może nadmierne przywiązanie do seksu i jakieś uzależnienia seksualne. To nie jest dobra karta. Jeżeli chodzi o kłótnie i o seksy, to w ogóle nic dobrego nie wróży. Może oznaczać zakończenie romansu. Po prostu nie będziemy już romansować i tyle. Jeżeli chodzi o pannę, nie ma romansu, nie ma spełnienia marzeń. Jeżeli jest związek, to nie ma przyjemności z tego związku. Może oznaczać zakończenie romansu albo po prostu, że nie może być. Jeżeli macie wagę, Wiecie co? Brak podejmowania decyzji, kłamstwa, brak rozmowy, brak szczerej rozmowy, brak patrzenia trzeźwo na sytuację, albo wredna baba, która wchodzi między was i knuje, knuje za plecami i komuś coś gada. Jeżeli macie skorpiona, wszechświat wam sprzyja. Cokolwiek byście chcieli w tym miesiącu, w maju ze skorpionem zrobić, wszechświat wam sprzyja. Także bardzo dobra energia. No. Możecie się przez przypadek spotkać, bo wam wszechświat sprzyja. No wiecie, o co chodzi. Dwa szczelczyki. Brak poczucia szczęścia w domu, nie zakładacie rodziny albo jesteście niezadowoleni z rodziny, z domu, jakiś kryzys rodzinny, albo niezadowoleni z domu, w sensie, że musicie wyremontować dom, albo musicie się przenieść, chcecie się przenieść, bo jesteście niezadowoleni z domu w sensie budynku. Ale może być też tak niestety, że czyjaś rodzina wchodzi między was. Na przykład są jakieś, um, wiecie, no ktoś kogoś nie akceptuje, jakaś tam matka, jakiś tam ktoś tam, ktoś tam. Rodzina wchodzi między was. Jeżeli macie koziorożca, to samo co tam było, nie wiem z kim przed chwilą, ale wszechświat wam sprzyja, możecie się spotkać przez przypadek, możecie różne rzeczy z nimi próbować zrobić w maju, bo może się to udać. Na przykład odezwać się do nich, może się to udać. Dobra karta. Z wodnikiem zwycięstwo. Ktoś się komuś bardzo podoba i idziecie w stronę zwycięstwa. Ktoś tutaj um, kogoś bardzo docenia, jest pokazane. No, może oboje się doceniacie. Ale karta zwycięstwa dla związku. I rybeczki. Wychodzenie z cierpienia. Co to może oznaczać? Że ktoś wraca, przeprasza i obiecuje poprawę? Albo że ktoś po prostu już ma gdzie? W odwłoczku drugą osobę i już nie będzie cierpieć. Uleczenie, wychodzenie z cierpienia. Przyszło mi do głowy, ja tego zazwyczaj nie mówię, ale przyszło mi do głowy, że ktoś nie, nie zrani kogoś, zapobiegnie zranieniu drugiej osoby. Będzie miał szansę i nie zrobi tego. Wiecie, o co chodzi? Na przykład o zdradę. I zapobiegnie. Przestań na siłę kontrolować swoje, nie wiem, sprawy, swoje życie, sprawy, no cokolwiek. Przestań na siłę kontrolować. Pozwól, aby sytuacja rozwijała się w sposób naturalny. Czyli nie być takim za bardzo, wiecie, kontrolerskim i tak dalej, i tak dalej. Miśki tyle, jejku. Dobra, idę robię resztę znaków. Pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach, jeżeli się Wam to do czegoś przydaje. A na razie buziaczki. Pozdrowionka. No i pa, pa.